Sprawa toczy się od września dwa tysiące dziesiątego roku. Była pedagog z trzeciego Liceum Ogólnokształcącego ze Świdnicy twierdzi, że przez sześć lat nie wypłacano jej wynagrodzenia za prowadzenie zajęć wychowania do życia w rodzinie.
Prowadziłam te zajęcia z wychowania do życia w rodzinie jako pedagog szkolny. Dyrektor twierdził, że to jest bez gratyfikacji pieniężnych, gdyż po prostu jest to w ramach, mam to robić w ramach etatu, tego pół etatu pedagoga. To było niemożliwe, żeby to zrobić w dziesięć godzin tygodniowo, skoro dzieci było prawie dwieście pięćdziesiąt i każdy miał prawo do jednej godziny w miesiącu. Więc ja po prostu przychodziłam, proszę Państwa, przed pracą, prowadziłam to na lekcjach wychowawczych, kiedy wychowawcy po prostu albo byli na lekcji, albo nie było i ja wtedy wchodziłam na lekcję. Prowadziłam w ramach pracy w bibliotece, też wychodziłam z dyżurów, a potem bibliotekę odpracowywałam. Pracę w pracy, proszę Państwa, odpracowywałam, bo sam dyrektor zeznał, na ostatnim, ostatnio zeznawał w listopadzie, że absolutnie nie zalegałam z żadną pracą. Więc rzeczą było niemożliwą, żebym to robiła w ramach dziesięciu godzin, prowadziła zajęcia, prowadziła stypendia unijne, prowadziła kontakty z rodzicami, prowadziła pracę wychowawczą w, w, w szkole, wywiązywała się z wszystkich obowiązków i robiła to w dziesięć godzin tygodniowo.
Nauczycielka domaga się wypłacenia zaległego honorarium w wysokości siedmiu tysięcy złotych plus odsetki. Dodatkowo Aleksandra Sawiel oskarża dyrektora placówki o łamanie praw pracownika.
W tym roku pan dyrektor mnie zwolnił na urlopie zdrowotnym. dwudziestego lipca napisał, że on mnie zwalnia, on mnie zwalnia. I, z nie, i kończy, nawet takie jest pismo napisane niekonkretne, nie od kiedy mnie zwalnia, tylko że on mnie zwalnia, rozwiązuje umowę z osiemdziesiątego trzeciego roku, co była na okres, okres, na okres tylko roczny, bo praktyczna umowa to jest od dwa tysiące czwartego roku, nawet nie z tej umowy mnie zwolnił, co trzeba, na, na urlopie zdrowotnym, przed osiągnięciem już na urlopie zdrowotnym do pierwszego września, zgodnie z kodeksem pracy, wieku ochronionego, pięćdziesiąt jeden lat. Musiałam już zgodnie z kodeksem pracy od pierwszego września mieć przez cztery lata, gdyż mi przysługuje wypracowana emerytura ta struktur, restrukturyzacyjna dla nauczycieli w wieku pięćdziesięciu pięciu lat, cały etat. Więc pan dyrektor mnie po prostu zwolnił.
Niestety nie udało nam się skontaktować z dyrektorem placówki.
Witam, dzień dobry. Mateusz Jadak, Telewizja Teletop Sudety. Ja bym chciał z dyrektorem placówki rozmawiać.
A był pan umówiony?
Nie, nie byłem.
Nie, nie ma w tej chwili pana dyrektora. Proszę pana, pan dyrektor jest na zwolnieniu. Proszę przyjechać w przyszłym tygodniu.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Obecnie przebywa on na zwolnieniu lekarskim, z tego też powodu dzisiejsza rozprawa została odroczona do dwudziestego trzeciego stycznia.